Dobra, siema. Możemy lecieć dalej
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
w nagrywaniu. No i tak jak mówiłem, teraz pójdziemy kulturalnie do tego, do złego.
Miło. No i
Dobra, trzymaj te 10 bryłek rudy i daj mi spokój.
Proszę. Do zobaczenia.
No, teraz lecimy do złego. Oddać mu ten amulet. O, tutaj chyba jest. O, chodź.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Dzięki. No dobra, widzę, że z Fletcherem mam drobny problem, żeby go znaleźć.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
A ja przecież nie przebiegam. Przecież nie przebiegam przez swoją chatę. O czym ty mówisz? No dobra, ale... Co jak co? <clears throat> Ale idziemy do Świstaka. Zaraz, Świstak, Świstak, gdzie ty byłeś? Tutaj byłeś. Wejdziemy od ciebie od razu zadanko.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Zrobię spokojnie.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku. Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobra, nie powiem.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Dobra, wrócę jutro. No chyba, że... A nie. Dobra, stary, wrócę do ciebie jutro, bo nie wiem, gdzie ten Fisk sobie sypia. No właśnie.
No okej. Dobra, widzę, że...
A, nowa twarz.
O, Szaka. Dobra, mu też zapłacimy.
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek. Marne 10 bryłek rudy, toż to grosze.
Trzymaj.
Masz tu 10 bryłek, ale pomożesz mi w razie potrzeby.
Jeśli tylko będę w pobliżu, możesz na mnie liczyć. Znajdziesz mnie pomiędzy targowiskiem a południową bramą. Resztę obozu obstawiają Fletcher i Bloodwyn.
Dobra. Dzięki, stary. O, chrząszcz, chrząszcz. Będzie zupa z pełzacza. Przynajmniej mam taką nadzieję. Swoją drogą właśnie fajne jest to w Mrocznych Tajemnicach, że dodali możliwość gotowania. Ła! No. Sorry. No, że dodali możliwość gotowania. To się bardzo przydaje, jeśli akurat nie mamy na przykład żarełka, a mamy jakieś składniki, to zawsze możemy sobie coś ugotować. Oczywiście o ile złapiemy kocioł. Fletcher, dziadu, gdzie jesteś? Tu jesteś, dziadu. Ej.
Hej, ty!
Kto?
Wiesz dobrze, do kogo coś ci powiem, ale lepiej będzie, jeśli... Ale jeśli złapie...
Dobra, dobra, skończ.
Chodzi o Neka.
Tak?
Chyba go znalazłem.
Co? Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia. Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci. Teraz mam kłopot.
Jaki problem?
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
No właśnie. W to... Wpadłeś, koleś, wpadłeś. I to soczyście. Dobra, co ja jeszcze chcę zrobić tutaj? Obóz sekta. Sekta, sekta, sekta. Dobra, czyli idziemy się przespać.
<clears throat> No, idziemy się przespać i idziemy do Fiska zakupić mu <clears throat> mieczyk dla Świstaka. Sen nie przyniósł ci ukojenia. Trudno. Ciekawe, czy będę mógł.
Jeśli myślisz, że...
Ciekawe, czy będę mógł ugotować jeszcze jedną potrawkę. To jest Snuffy.
Powiedziałeś, że...
Jasne.
Snuffy, odstaw mi na chwilę kotła.
Schowaj broń! Mądry chłopiec.
Chcę zobaczyć, czy mogę sobie wybrać. O, ugotowaliśmy znowu. Zaraz to jest zupa z pełzacza. Tak to się nazywa? Tak, to się nazywa zupa z pełzacza. Pełzacza.
Hej, kolego.
Dobra, chodź.
Powiedz dokąd.
No, chodź. Chodź, rzut, chodź. Hopla. Gonisz, rzut, gonisz, gonisz, gonisz. Złap mnie, jeśli potrafisz. I nie po... A, goni mnie. Ratunku. A. Zabierzcie go ode mnie. A! Hehe. Dobra. Spokój. No, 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 no. Fisk.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy. Zainteresowany?
Oczywiście.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Dobra, zwijamy.
Nie zwracaj!
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
Jasne!
No, to się zamknij. Dobra, lecimy do Świstaka. Musimy odzyskać swoje 10 rudy.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że za...
Masz.
Trzymaj ten swój miecz.
Mam dla ciebie...
To nie było, jeśli Diego
Dzięki, stary. No to co teraz zrobimy? Pomyślmy. Kurde, sorry. 20 punktów. Nie. Czyli muszę jeszcze zdobyć jeden poziom. I... Tak, zdobędę jeszcze jeden poziom i mogę... I wydam to na siłę, żeby móc używać broni. Ła. No. Tak? No, jak będę miał już stalowy język, to będę mógł powalczyć na arenie. Czyli tutaj na upartego chyba wszystko już zrobiłem. Tak. No to teraz będę musiał zapierdzielać kulturalnie do nowego
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby?
obozu.
A czemu myślisz, że...
Diego
A? Słuchaj, to co...
Te zaufania tak, wiem.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś...
Nie.
Dobra, dawaj mi tego Mordraga.
Potrafię
O, ale
Dobra, dawaj.
Jestem gotów.
to, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Zajmę się tym.
No. Więc wzięliśmy zadanko. Teraz idziemy jeszcze szybko pogadać z Diegiem.
Rozmawiałem z Thorusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
No, dobra, to tyle w tym odcinku.
Trzymaj się.
Trzymajcie się, cześć!